Grupowy komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Liczymy na ciekawe widowisko.
No, uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Szaleńczo atakuje obrońca. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Piłka w siatce. Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu. Strzela! Jest bramkarz na posterunku. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem z rzutu rożnego. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Uderza! No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu.
Czy to wykorzysta? Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Próbują rozegrać po skrzydle. No, z tego miejsca można strzelać. Piękne podanie. Uderzenie w stronę bramki. No zobaczmy, czy sobie poradzi. O to chodziło! No i mają rzut rożny. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
Ależ udanie broni! Ma z kim rozegrać tę akcję.
The fourth official has indicated at least 5 minutes of added time. That's 5 minutes.
Dobrze dograł. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Pierwsza połowa zgodnie z przewidywaniami.
Lucky raffle, and also don't forget the lucky program draw coming up is on the back page of your programs.
Gwizdek i przed nami drugie 45 minut tego spotkania. Odważne wyjście z bramki, ale opłaciło się.
Doskonała interwencja, naprawdę znakomita.
No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. No, dobrze teraz podskoczyli w murze, zablokowali piłkę. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Play has stopped for a substitution.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Będziemy mieli rzut z autu.
Substitution going on now is
Number 8.
I spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Zdecydował się dośrodkować.
congratulations to Jeanette Kruger on completing the marathon.
Jest okazja. Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Substitution in progress. Going on is
Number 27.
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
Ależ walka o piłkę. Piłka w pole karne. Wyjaśnili sytuację. Wejście obrońcy. Jak zareaguje arbiter? W posiadaniu piłki remisowo jak w całym spotkaniu, zgodzisz się.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
No, potężna bomba z woleja. I znowu remis, proszę państwa. Oglądamy gola zdobytego przez tych, którzy byli skazywani na porażkę.
Chwila nieuwagi obrony i mamy wyrównanie.
Próbują teraz skrzydłem. Jest szansa, no i powstrzymał akcję. No i piłka wyszła poza pole gry. I walczyli rzut rożny. Dobrze uderzył głową. No, gdyby nie spudłował, a tak remis.
Trochę zabrakło szczęścia, a na pewno precyzji, ale samo rozegranie tego kornera bardzo dobre.
Czy to wykorzysta? Piękne uderzenie z woleja. Dobrze, do przodu. Kto wykorzysta te końcowe 5 minut, kto zostanie zwycięzcą w tym meczu? Wciąż remis. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Czy to wykorzysta? Szansa! Piłka w siatce. To chyba pieczętuje ich zwycięstwo.
No jak widać w powtórce, nie pomylił się przy tym strzale. Ta sytuacja może być decydująca.
Ciężko będzie odrobić straty w krótkim czasie.
Nie milkną brawa za tę akcję, wytrzymali presję, zdobyli bramkę, która prawdopodobnie zdecyduje o zwycięstwie.
Masz rację, trzeba ich pochwalić za konsekwencję.
Fourth official has indicated at least 5 minutes of added time. That's 5 minutes.
Objęli prowadzenie w ostatniej chwili tego meczu.
Sędzia właśnie zakończył ten mecz.
Ladies and gentlemen, a message from the police. They've asked
Piękne spotkanie.